Kolejny kotek z serii biało-czarnych, których nikt nie chce i nikt nie zauważa. Ta dziewczynka już siedzi u nas od ósmego lipca. Zobaczcie, już po prostu urosła, jest już takim podrostkiem kocim. Jest w szpitaliku, bo ma koci katar, ale w zasadzie go już nie ma tak naprawdę, więc pewnie w domu będzie jeszcze kwestia jakiegoś zakraplania oczek albo po prostu podawania czegoś na odporność. <laughs> No, prezentuję Wam się tylko od tyłu. Tak, bo jest taka spragniona czułości. Zobaczcie, ona jest tutaj sama. Takich kotków, no, bardzo żal. Tak, nawet nie ma się do kogo przytulić. No zobaczcie, no zobaczcie, ona to po prostu ugniata kraty, ugniata podłogę. A chciałaby ugniatać brzuszek. Tak? Brzuszek ludzkich rodziców albo kociego rodzeństwa. Yy, polecamy serdecznie. Yy, zapraszamy do adopcji. Zobaczcie, no ona się nie może doczekać. Zobaczcie, jaką ona ma tu przestrzeń. No, takie są realia schroniskowe. A ten kotek bardzo chce do domu. <laughs> Jest przemiła, no. Można się spodziewać, że jak ktoś ją adoptuje, to yy, będzie miał cały czas takiego tulaska. Gdzieś na kolanach, będzie pomagała pewnie w pracach, w pracy zdalnej, przy komputerze, tak, będzie oglądała filmy z wami. No, a tymczasem siedzi w klatce. Miesiąc. Co ja mówię? Dwa miesiące. Dwa miesiące siedzi w klatce i nikt jej nie chce. No, zapraszamy do adopcji. Jest śliczna. Ci, co nie lubią biało-czarnych kotów, to po prostu nie mają gustu. Się nie znają. Tak? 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 Pokaż się jeszcze Państwu. Barankujesz. Tak. Zapraszamy.